Na pewno nastawialiśmy się na to, że nie będzie to łatwe spotkanie tutaj. Drużyna z Bełchatowa poprzednie spotkanie wygrała z drużyną Zawiercia, która na początku sezonu prezentowała naprawdę wysoki poziom. No teraz boryka się trochę z problemami siatkarskimi, że tak powiem. Dlatego byliśmy gotowi na to, że no tutaj na pewno drużyna z Bełchatowa będzie grała co najmniej tak samo dobrze jak w Zawierciu. No i tak też było. Niemniej jednak no cieszymy się, że dalej jesteśmy niepokonani. Smutno by było na pewno przegrać na własnej hali, więc mimo tego, że straciliśmy już ten pierwszy punkt w sezonie, aczkolwiek myślę, że to było nieuniknione, cieszymy się, że dalej ta passa zwycięstw trwa.
Szkoda na pewno drugiego seta. I tam mieliśmy fajną przewagę, to wszystko tak fajnie się zaczynało nakręcać, dopóki nie poszedł na zagrywkę Semen i tam dosyć mocno kopnął. My przytrzymaliśmy tą zagrywkę, ale potem nie mogliśmy skończyć piłki w ataku i myślę, że tego ustawienia gdzieś tam na pewno szkoda, bo wszystko fajnie się układało i myślę, że niezłą presję tutaj wywieraliśmy, to było niezłe, fajne męskie granie. Ale nic, no. Jako pierwsza drużyna urwaliśmy im punkty w lidze, to może cieszyć i myślę, że na takich małych gdzieś tam sukcesach trzeba budować naszą grę i trzeba być na pewno z tego zadowolonym. Trochę szkoda tego tiebreaka, no bo tam w pewnym momencie po prostu pociąg nam odjechał i już go nie dogoniliśmy.
Ten mecz naprawdę dostarczył wielu emocji. Szkoda, że kibice nie mogli być na hali i poczuć tej atmosfery, ale na pewno wspierali nas przed telewizorami. Wiedzieliśmy, że Skra po ostatnim zwycięstwie w Zawierciu złapała dużo, dużo pewności siebie, grali świetny mecz. A dzisiaj się to potwierdziło, że ich gra była tak jak mówię, na wysokim poziomie. Szczególnie ich zagrywka sprawiała nam dzisiaj problemy. A w kilku kluczowych momentach, jak na przykład na końcu czwartego seta z zagrywki Bartka Filipiaka. Ale my też mieliśmy swoje świetne momenty, szczególnie Kamil Semeniuk na zagrywce, gdzie jego seria w tiebreaku, jego seria w drugim secie pozwoliła nam wygrać te sety. Także myślę, że tutaj wiele rozstrzygnęło się w polu serwisowym.
Klasyk i klasyk, który nie zawiódł. Te pojedynki zawsze budziły duże emocje, ale wreszcie też wróciło po tych trudnym sezonie i przerwach, wróciło wreszcie jakość grania. I dzisiaj mieliśmy fragmenty naprawdę takiej siatkówki na mega wysokim poziomie. I to, co najważniejsze, cieszy, że te zespoły za kilka dni spotkają się w Lidze Mistrzów, tak? I to jest bardzo ważne, że ten poziom, jakość gry jest naprawdę wysoka.
Byliśmy przygotowani na to, że drużyna z Bełchatowa naprawdę potrafi kopnąć zagrywki i to jest ich jedna z najsilniejszych mocy, że tak powiem. I trzeba było to po prostu wytrzymać, te mocne zagrywki utrzymywać w boisku i starać się wyprowadzić jakąś akcję, zagrać mądrze o blok i ponowić akcję, albo jeżeli była dobra wystawa, no to agresywnie atakować, więc też powinniśmy być zadowoleni z tego, że wytrzymaliśmy te trudne momenty, bo na pewno było ich kilka w tym spotkaniu. Nic, no, będziemy starać się Jeszcze lepiej trenować, żeby mniej tych takich słabszych momentów w naszej grze było.
Wierzyłem cały czas w zwycięstwo, ale analizując ten mecz na gorąco, myślę, że ci, którzy go oglądali z zewnątrz, mogli pomyśleć, że Skra dyktowała warunki przez te półtora seta. A więc ta nasza seria w drugim secie i zwycięstwo w nim byłoby, myślę, bardzo ważne w kontekście końcowego wyniku. I tak jak mówisz, jesteśmy naprawdę drużyną. Wchodzą zawodnicy rezerwowi albo każdy inny zawodnik jest w stanie wziąć na siebie ciężar w każdym tak naprawdę elemencie, czy to zagrywka, czy blok, czy atak. I myślę, że to jest naszą siłą i mam nadzieję, że nigdy nie będziemy się poddawać tak jak dzisiaj.
Imponujące jest to, że to młode pokolenie siatkarzy zaczyna być dowodzące, tak jak Olek Śliwka, czy Semeniuk, czy aż miło, miło patrzeć jest, jak ci nasi reprezentanci no, grają imponującą siatkówkę, chwilami naprawdę taką na dużych wyżynach, którą chcielibyśmy oglądać już niedługo w sezonie reprezentacyjnym. I to, co jest ważne, że przez to, że my gramy ligę, tak, że nawet w tych trudnych czasach gramy, nie przerwaliśmy i to tylko dobrze wróży na reprezentację. Nie wyobrażam sobie sytuacji, gdyby na przykład nie było można grać, co byśmy zrobili z reprezentacją? Byłaby katastrofa.